Witam was w kolejnym odcineczku.
Danger. Zone overall decontamination T minus fifty seconds.
Ja w to nie wierzę. Koniec, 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 to jest koniec, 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 koniec.
All
Powstańcie, narody gredewskie.
point doors have been permanently opened.
Mogę przedstawić, no czy przedstawić nie mogę?
Please evacuate immediately.
Czy ja mogę się przedstawić w końcu kiedyś w życiu?
Nine. Contained successfully.
Zamknij ryj już, proszę.
Containment now begun. Sierra fifteen.
Okej. Po tym dziwacznym wstępie... Ja chcę coś dokończyć.
Six. Contained successfully. Containment unit X-ray seventeen.
Ja nie dacie mi się wypowiedzieć, tak? Dobra. Witam was w kolejnym odcinku z S C P Secret... Nie, ja, ja w to nie wierzę. Ja dzisiaj nic nie powiem.
Two.
Normalnie.
One.
Mogę? W dzisiejszym odcinku pogramy sobie w S C P Secret Laboratory. Ponownie. Może będzie fajnie, może nie. W tym czasie przejdźmy do...
S C P zero seven nine contained successfully.
Ja pierdzielę, no czy dasz mi się wypowiedzieć w końcu, człowieku?
Containment unit unloaded.
Lepiej już zacznijmy tą grę. O, właśnie się skończyła przed chwilą. To fajnie. To zapraszam do tej rundy. Wow, jesteśmy dupaki, od razu dostaliśmy kartę. To jest tak jakiś serwer, który nam daje od razu kartę, więc...
Oczywiście tak Jestem
Może spoko, może nie. Ale idziemy... O, do orzecha. To jest dobry plan. By od razu zginąć na samym starcie.
Czekam na sto siedem trzy jeszcze.
Więc idziemy już. O, orzech! Tam jest. Czuję, jak się smyra po moje dupsko. Uważaj! O kurde! Komputer! Nie! Za... Co jest? Co to za magiczna teleportacja aż tak do góry?
Attention, all personnel.
Co jest? Aż tak może?
The light containment zone decontamination process will occur in T minus.
Chyba tak. A, dobra. Szybko zdechliśmy. To był naprawdę szybki speedrun.
Muszę się.
Więc widzimy się lada moment. Po prostu to zajmie kilka sekund po prostu?
No Boże!
A! What?
All Task Force Unit Epsilon eleven, designated Kilo has entered the facility.
Nie zdążyli! Ha, ha, ha. Lecimy! Panie i panowie!
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation
A ja mówię F P S-y.
Oczywiście przeładuję sobie jedno ammo, bo czemu by nie?
protocols until M T F squad reaches your destination.
Dobrze, ja też tak zawsze robię.
Awaiting recontainment of four S
O!
A no tak.
C P subjects.
Co to było?
Oj.
Nikt nie chce.
Do windy.
I coś sześćdziesiąt
Halo, nie lubią mnie od windy.
Śmieszny gad, gdzie wszyscy umierają i Team Killer dostaje bana.
No.
O, kozak Secret Laboratory. Uwielbiam takie niki. Podobny poziom debilizmu. Oczywiście mu. Translator. A masz komputerku na ryj. Kurczę, myślisz, że będzie nam tu...
Patrzcie to, patrzcie to, jak tego komputera. Ej, patrz.
Jezus Maria, gdzie to? What the fuck? Oh shit, man. Orzech tam jest. Orzech tam jest! O nie. Przeżyłem jakoś. Nic mnie nie ugryzło, tylko chyba sam siebie zraniłem, albo, albo ktoś do mnie już strzelił. Nie wiem. Już sam. Ja jestem aktualnie daleko od nich. O jeny, to nie bardzo dobrze. Trzeba się razem trzymać, żeby wszyscy zginęli, tak. Dokładnie tak. S P C Secret Laboratorio, welcome back, my friends. O, dobra, tu już, już mamy wszystkie generatory, już wiemy gdzie są. Ty no, chłopie, luksus. To akurat jak będziemy spierniczać, to odpalamy go, żeby podenerwować S C P-ki. O, broń się glitchowała, super. Super. Naprawdę, propsik. E, weźmy radio, wywalmy. Po co nam radio, skoro i tak się przez niego nikt prawie nie kada. Dobra. Ustalmy nasz. No to jest takie średnie, ja bym powiedział. Te skopy w tej grze są wyrąbiście jakieś dziwne. Ale dobra. Wezmę sobie, o, taki. Nie wiem, bo sobie taki wezmę. No czemu by nie? Sure, why not? Dobra, odpalamy. Idziemy denerwować S C P. Secreto Laboratorio Mamma Mia Marcello. O, już się odpaliło. Spierniczamy. Okej, dobra. Apteka? Nie, nie możemy. Dobra. O, piłeczka. A ból? Nie no, ja lubię piłeczkę. O, jak ładnie wygląda. <laughs> Jeszcze... Nie! Przestań! Chłopie. Chłopie, bo ci się wyślizgnie i wiesz ten, co się stanie wtedy. To, to, albo jakiś R T F, albo dziewięć trzy dziewięć. dziewięć trzy dziewięć.
S C P zero four nine successfully terminated.
Okej.
Termination cause unspecified.
Mam pomysł. <laughs> Idziemy go olać. Był bardzo zły pomysł. Lecimy. Lecimy, dude! Nic nam nie przeszkodzi, ale ile apteczek, co jest? Ociumkało was? O kurcze. On mnie widział tu, widział tu.
Ale mnie wy-, chciał wyciągać. O, apteczka się zgliczowała chyba tu. <laughs> Nie, rzuciłem to, rzuciłem to, zrobił to chłop. Ja pierdzielę. Jaszczurka się normalnie zesra. O nie, oni tam są jeszcze. O kurde. Nie dostał bana czy coś.
Out of three generators activated.
Hello there.
O, kim ty jesteś? Spierdzielaj, chłopie! Ty jesteś Heberia chaosu! <laughs> O nie, to widziałeś! O takie, o, kto to ty jesteś? Ja go zabiję. No bo to jest, kurde, chaos. Chaos. A tam kozak był. Ci się zespełnili. Jestem w dupie. O, o. O nie. Nie wiem, czy mi się chce hakować teraz. Zhakowałem jeden właśnie w Warheadzie. Jeszcze tutaj te dwa i koniec z komputerkiem. Mi się opłaca? Tak czekać sto dwadzieścia sekund? Okej, dziewięć trzy dziewięć. A on poszedł w tą stronę. Okej, tam jest kadet. Okej, on nas nie będzie szukał. Okej, dobra, poszedł. Poszedł. O, dobrze, że z-, nie na mnie. Kurczę! No nie!
Czytałem regulamin.
Dobra, G G.
Dobra. Y, kolejna runda, nie bardzo taktyczne zagranie kadetem. Znaczy do dupy, ale taktyczne. No, tak, tak to działa. Wiecie co? Następna runda. Okej, o super, znowu! Dobra, do W C tów proszę, coś niech będzie, proszę, bo ja się załamię. No nic.
Attention all personnel.
Nul.
The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes.
Nul! Nul! Nic, zupełnie nic!
All biological sub...
O, do wyjścia. To ja rozumiem.
No, speedrun.
Speedrun.
Tak, tak, dokładnie. Teraz znaleźć tego. Jak, jak gdzie był ten? A, może serwerownia?
Nieśmiałka. W sensie jego kratkę. Nie samego nieśmiałka. Ja nie...
Nie, najpierw, najpierw serwerownia, bo nie mam karty do, tutaj. Najpierw muszę serwerownię znaleźć. A to nie będzie trudne akurat.
O, chyba dziewięć trzy dziewięć był.
O.
What? Ała! <laughs> No nie ma.
Mam, już wziąłem kartę. Idziemy.
A, okej, dobrze.
Chodź, chodź.
Lecimy.
Mhm.
O, tu pewnie będzie.
Jest tak miło.
O, ale jest leczenie, przynajmniej się trochę wyleczę czy coś. Wyleczę złaman- złamaną kostkę.
Rozumiem, rozumiem. No.
W sensie taką mniejszą kostkę. <laughs> Eee, mm, chodź tu. <laughs>
W inną stronę, od krzyku.
To nieźle. Chłop se stał w rogu. Śmieszny żart. O! A, dobra, nieważne. Nie zostawiajcie mnie! Nie, proszę. Gdzie ty? Dobra, to ja. Spokojnie.
Dobra, dawaj.
Lecimy? Dobry plan.
To. Okej, idziemy, idziemy. Nie, tu, nie, tu, nie, tu, nie, tu, nie, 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 nie.
Spierniczamy.
Tędy.
Trzeba jakoś ochroniarzy wyminąć albo broń zdobyć.
No, oni przecież są przy entrance'ie, na pewno.
O, ale tu co jest? Nieśmiałek tu przyszedł i se wszystko rozwalił? Co jest? No nieśmiałek musiał tutaj niezłą zadymę zrobić czy coś.
Mm.
O, gardy.
O, podaję się, ja podaję się, ja...
No poddajemy się, oczywiście.
Wyrzucić kartę.
No, już.
Ja mam tylko to. I ammo. Możecie ammo też wziąć.
Wziąć, wziąć mnie. Przytrzymaj na mnie M. Halo.
Pod E na broni.
O, dobra, o, dobra.
No.
Dobra, chodźcie. S K.
Tu jest karta tego, karta tego. Porucznika. Porucznika. Możemy wyjść z placówki.
No, to jest dobry plan.
No chodźcie, eskortujemy ich.
Czemu mnie rozwiązaliście?
Facility. All remaining
Zwiążcie mnie.
E, nie.
personnel are advised to
Ja właśnie nie wiem, co się dzieje.
Ale nie, teraz można mieć dwóch.
evacuation protocols until an M T F
Teraz można mieć dwóch związane.
Dobra.
squad reaches your destination.
O, no. Fajne to jest, dodali to, że można mieć dwóch.
Awaiting recontainment of four S C P subjects.
To jest bardzo fajne.
No.
To ma kartę, to ma kartę.
Śmieszne, że w poprzednich aktualizacjach dupak skuty mógł skuć, rozkuć dupaka skutego. To jest normalne było.
Dzień dobry.
Dzień dobry. My na niewolników.
Nie, bo to jest...
No, no, no.
Nie mogę, no. No zwiążcie się pan.
Chodźcie. Chodźcie.
Dobra, a...
Boże!
Ej, weź go z...
Cho chodź.
Ja pitole.
O Jezu, uciekł jeden.
Chodź, chodź za mną.
Ale dobra, przynajmniej ja jestem skuty.
No, chodź za mną.
Dobra.
S C P zero nine six contained successfully.
O, super, wiedziałem, że jest nieśmiałek. Bo tyle powyważanych drzwi było.
Containment unit
Jakby albo piłka to zrobiła, albo nieśmiałek.
one seven three
Wow, a ile S C P-ków w jednym miejscu od razu zginęło, co jest? Aha, bo się każdy potknął jak zwykle. Jej, uciekłem! Sukces! Raczemy dude! Ej, czemu ktoś kamizelkę wywalił?
Nie wiem, ja wezmę ją. A nie, ja mam już, dobra. <laughs> Zapomniałem.
Przecież to jest takie głupie. Dlaczego ktoś wywalił kamizelkę? Będzie miał mniej ammo.
Prawda, prawda.
Wyrzuciłem kamizelkę, ponieważ jest się wolniejszy z nią. Jest to, no.
Ale do kamizelki masz mniej amunicji i ten.
Nie wiem, jedziemy.
Mhm. No tak.
I mniej pancerza masz.
Tak, ale to jest nie.
Dokładnie tak. O, kolejna kamizelka.
Znaczy wiesz, lepiej mieć średnią kamizelkę niż ciężką, uważam. Bo się ta kamizelka nabija ci tylko kilka procent y, od sprinta.
O! Nawalanko, dupak.
No pain. Mild, moderate, severe. Very severe.
Zabity.
No nie!
M T F to jest ten.
Dobra.
Czy zasady?
Nie, ja widziałem od początku, że tu był nawalał do, do naszych.
Poczekajmy. Ciszej może? O. Poczekajmy chwilę. Po prostu już to zrobię za was. Wow! Szreki do boju!
O.
Chwała Wielkiej Polsce.
A może trochę.
Let's go!
Johnny.
Co chcesz?
Jak powinien się nazywać?
O, Łazario! Nie w tą stronę! O, super! Zabijajcie się! Dobry plan! Hmm? Hmm. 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 Uuu. Fajne towary. Hmm. Chyba się ktoś tam kampi. Czy ja tam powinienem iść? Nie. Pyk, ochroniarzy! I tak się to robi. O nie, to moi przyjaciele byli.
S C P one zero six contained successfully.
Kurde! Ale dobra. I tak musiałem. Przepraszam.
Containment unit one.
<laughs> Przepraszam. O, monetki. Jojks.
S C P zero seven nine
O Jezus. No nie!
Ja.
Nie!
Nie, ja już przestanę. Ja normalnie... I stop, I stop, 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 stop! Okej. Nie wiem, ile ta runda będzie trwała. Proszę, żeby to nie tak długo trwało. A ja chcę jeszcze, jeszcze jedną rundę zagrać. Ten odcinek nie był aż taki krótki.
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Wow, to już jest tyle z tej rundy? Uuu, o, yes!
Witam.
Witam bardzo serdecznie!
No i maśnie.
I to ja rozumiem, no pierwszy raz w odcinku orzechem! A ja chyba dwa razy albo trzy razy nim grałem w życiu w tym nowym. Ale w sumie ten orzech nie jest taki zły. Najgorsze to jest te tepanie jego. Więc lecimy.
Nieśmiałek, jak idziesz cały czas prosto, to jeszcze w prawo i będziesz miał elevator B.
Joiks.
Okej.
Joiks. Jedy, co jest? Nie umiem mu skręcić karku, co jest? O, dobra. Dobra, cyknąłem go.
This must avoid destruction.
To jest... Nie mogę się zesrać. No i pyk. Kolejny.
Weź, jestem ty.
No i ładnie.
Ochroniarze mam.
Nice.
Już ci pomogłem go zabić. O, jest tutaj, jest tutaj.
No.
Dobra, pyknąłem go.
Do ulepszarki Peanut cały czas prosto.
Okej, dziękuję. Poczekam na nieśmiałka. Będę miłym kolegą.
Dobrze, tak.
Okej, mam ulepszarkę.
O, nikogo w ulepszarce nie ma.
O nie!
Okej. Okej, exitem ktoś szedł. Nie wiem kto.
E, ochroniarz i dupek do exitu B idą.
O, mam ochroniarza jednego.
Tam za nim jest dup.
O, pyknąłem go od razu. Czemu ten dupak się na mnie nie patrzy?
Dobrze, Dorsz, obudź się.
Co jest?
No i maśnie.
Dorsz, obudź się.
Czasami to jest dobra taktyka, ale bez przesady.
Chyba już w...
Dobra, chyba pora uciekać.
No. Jest jeden ochroniarz i jedna klasa D.
Jedną klasę dogonię.
A gdzie?
Heavy.
No jestem w heavy, to ci pomogę.
To mnie gdzieś zginęła.
Heavy. A, Seba, jak to się Discord.
O, mam E zero dziewięć sześć cztery.
Dobra, nasram mu tam.
Gdzie oni są?
E, ochroniarz gdzieś jest, nie wiem gdzie.
No nie.
O nie, szesnaście.
Task Force Unit Epsilon
Szesnastka. No nie, jeszcze spadłem do dziewięć trzy dziewięć.
No.
Jak...
Eee, atakują mnie.
O, widzę, widzę. O, garda w zero siedem dziewięć. O nie, dobra, pierdzielę tego mikrohida, lecę na niego. <laughs> Haha. To nieźle. Dobra, tego nie hakował, dobra. Wyłączyłem. A, dobra, oni tam są. A, dobra, się na ciebie spojrzyli. Nie wiesz. N T F w zbrojowni w Heavy.
Jest komputer, co nie?
E, broń właśnie rzeź.
No jest.
Komputer.
O, mamy... Dobra, N T F-y mam. Pomocy.
O, czekaj, biegnę, biegnę, biegnę.
No nie! Ale pech.
Już zabijam go. Ale dobra. <laughs> Tam gdzie widziałem.
Ty chłopie nie widzi? O, widzi. Ała. Dobra. W-, chyba se armor naładuję. Albo idę. I tak mam dużo H P. Spokojnie. Kurczę, że nie umiem chodzić po schodach. Tylko muszę po nich skakać. Minąłeś N T F-a jakby coś.
No bo się na mnie nie patrzył.
Nie wiem. Już jeszcze ten, ale już... Wróciłem!
Uciekają do windy.
No.
Epicko.
To są dwa te, te targety, no. Kurczę, ja na nich na dworzu ich nie
Ja tam...
To kiedy ujawniasz, kiedy ujawniasz swoją rangę?
załatwię.
Nigdy.
A, ale jak to?
Tak, są.
Mm, Dobra, jeden idzie do gate'a A.
Okej, to ja szukam. Szukam gate'u A właśnie aktualnie.
Dobra, to jak gonię jednego N T F-a.
O, mam gate A, super.
Dogoni go, dogoni go, dogoni go.
Dobrze, dobrze.
Dobra.
To jest chyba w heavy jest.
No to jeden target, gdzie on może być?
La, last.
To jest N T F na pewno. Chyba.
Wiemy.
On jest chyba w heavy, nie jestem pewien. Bo on został w zbrojowni. I se teraz uciekł.
Otwórz gate A. Mamy komputerka w ogóle.
Chyba.
Mm. O Boże.
Był wcześniej.
No był, ale chyba zniknął. Ja aktualnie sprawdzam heavy.
C I, C I, C I, C I, C I.
O kurcze.
Widziałam.
Zginął. Chyba.
Do... Dobra, ja dalej szukam.
Ty nie mieszaj z nimi, chyba że oni będą agresywni. To wtedy...
No to z nim pogadaj.
Okej. O, słyszę go, słyszę.
Oj!
No nie, no co jest?
Właśnie jak się zabija kogoś, kiedy się patrzy?
E, lewym. O, właśnie tak. Wygraliśmy! I uwaga, i uwaga, dotarliśmy do końca tego materiału. To byłoby na tyle w sumie materiału odcinka z gry. To dlaczego materiału? <laughs> Nie wiem. Ale w sumie będę go montował, więc może jest to jakiś materiał. Albo przestanę już pierdzielić i to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie kciuka do góry, subskrypcję, jak wam się cały kanał podobał. No oczywiście łapkę w górę, no dlatego, że jak wam się film podobał. No i oczywiście wpadajcie na social media, macie w link w opisie, Discord, Facebook, sraty, pieraty, wiecie o co chodzi. Więc z tej strony był gretheran, oczywiście Kaszubie, na razie i cześć! Jak gdy to nagrywam, jutro będzie niepod- Dzień Niepodległości, a gdy ten już odcinek będzie, to będzie o dniu Powstania Wielkopolskiego, który wygraliśmy jedynie w całej Rzeczpospolitej. Więc życzę wszystkiego dobrego i tyle.
Kiedy światu się zdawało, że na zawsze starta z map, że nie złoży nikt jej w całość, że nie wydrze z wrażych łap, polski żołnierz w obcej stronie na Europy krańcu gdzieś, bijąc wroga, tęsknił do niej i układał taką pieśń.